Cześć, pokażę Wam dzisiaj moje nowe rzeczy z Violetty. Pierwszą rzeczą jest to, znaczy, to nie jest nowa rzecz, tylko po prostu sobie zdjęcie, czekajcie, zobaczcie światło. Po prostu sobie zdjęcie dziewczyny włożyłam. Czekajcie. A, no tak. Kolejna rzecz jest to taki zeszyt. Były jeszcze zeszyty. Czekajcie. Były jeszcze zeszyty, były zeszyty z drugiego sezonu z Violetty, ale mi zależało na twardej okładce. A ten był taki ale Violetta, taki wzorek, widzicie? Ma 96 kartek, kosztował 3 zł. W centrum handlowym w Pasażu. I ja tutaj mam na razie, no, mam taką Violettę i taką. I tu mam tą zakładkę, w której będę robiła zakładkę Violetty. A więc taki. Kolejną rzeczą są to zdjęcia z trzeciego sezonu. Moja przyjaciółka ją prosiłam i wydrukowała, a więc duże zdjęcie jest to takie. No i są takie tam zdjęcia jakieś. Nawet się załapało zdjęcie z pierwszego i z drugiego. Takie, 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 takie. Takie, takie, takie. Takie, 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 takie. Takie, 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 takie. Takie, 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 takie. No. I to były moje nowe rzeczy z Wii. Więc trzymajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał. No to cześć, tylko jeszcze wam coś pokażę. Nie, nie. Mam jeszcze drugiego psa, ale gdzieś tam się szwendać. Lenia, pokaż się do kamerki. Tak. Słoneczko. Tak, smutno. Czekajcie, muszę ją pocałować. Ładna dziewczynka, kochana. Kochana. Może wam pokażę jeszcze mojego drugiego psa.
Chodź, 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 chodź. To są moje dwa pieski. Tak. To jest mama, a to jest córka. Córka jest rozrabiara. Rozrabiara.